Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Wtorek. <laughs> Śnieżny wtorek. Mroźny wtorek. Wtorek. Mroźny wtorek. Poranek. <laughs> Mroźny. Wszystko na ry. <laughs> Nie na ry, tylko wszędzie w każdym wyrazie ry. Ry. Mróz. Mróz trzyma. <laughs> Zaraz zobaczycie, jakie ładne niebo. A ja dzisiaj jadę Fiatem Doblo. Dla odmiany. Fiat Doblo. Zobaczcie. 8:13, chociaż zegarek wskazuje 9:13. <laughs> No nieprzestawiona godzina. <laughs> Ale jak pięknie, zobaczcie, jakie niebo. No minus 11. No minus 11 było przy domu. W tej chwili widzę tutaj na autostradzie minus 7. Dzień dobry. Kłaniam się całemu światu. Niziusieńko. Dzisiaj w czapce. <laughs> Mróz, trzeba być w czapce. <laughs> Trzeba. Nie wiem, jak ci, co mają te osoby, które mają takie króciutkie włosy, ewentualnie są, no to, że łysi to jedno, ale to, że są zgoleni na łyso, po prostu jest zimno. No ja, tak powiem, obcięłam trochę włosów i nagle mi się zimno w głowę zrobiło. No jakie niesamowite doświadczenie. Tak, we wtorek prezentów worek. No tak, świętego Mikołaja teraz nie ma, ale przecież prezenty można sobie robić. Sobie i innym. No bo posłuchajcie, czas prezentów to tak jak z tym kwiatkiem na Dzień Kobiet. To nie o to chodzi, żeby być tylko miłym, sympatycznym i dać kwiatka w Dzień Kobiet. Ha, to trzeba cały czas być może nie tylko miłym i sympatycznym, ale takim w porządku i wspierającym, bo słuchajcie, czasem te słowa to są zgubne, ale zobaczcie, jakże jest widno, ślicznie. O, jadę w miarę wolno. No 90. Ale zobaczcie, jakie słońce, jak świeci. Aniu, tak jak napisałaś, dzień dobry. <clears throat> Iść, ciągle iść w stronę słońca. No tak się składa, że ja rano jadąc do pracy jadę na wschód, czyli w stronę słońca. O jak świeci, o jak świeci. Kochani, przyjemnego wtorku, radości, miłości, zadowolenia, samych pozytywnych ludzi. Wampiry precz, <laughs> wampiry energetyczne precz, precz od nas. No tak, bo czasem wampir działa, bo chce, bo to lubi, ale posłuchajcie, znajomych dobieramy No tak, abyśmy zadowoleni byli z, tak powiem, znajomości <laughs> z tej drugiej osoby, prawda? No tak przynajmniej takim kluczem, to takie moje przynajmniej podejście. No a jeżeli chcemy być niezadowoleni, no to posłuchajcie, nie trzeba szukać długo. Szybciutko się znajdą, bo to takie jest takie chyba prawo też takiego przyciągania, że podobne przyciąga podobne. I jak wychodzimy na ulicę i się uśmiechamy, to widzimy, że ludzie się uśmiechają. A jak wychodzimy na ulicę tacy naburmuszeni, tacy to tak patrzymy wszyscy tacy źli, jaki ten świat czarny, niedobry, zły. A jak się uśmiechamy, to nagle to wszystko zmienia. No to jedziemy w ten wtorek. Nie dajemy się i do przodu, kochani, działamy. Ja też do przodu jadę. <laughs>